Przesuwamy się jeszcze bliżej do zwierciadła. Celowo pomijam sytuację, kiedy nasza strzałka będzie tutaj w punkcie F. Stawiam ją na razie między ogniskiem a środkiem zwierciadła, czyli nasza odległość od zwierciadła będzie mniejsza niż ogniskowa. A w ostatnim filmie dowiecie się, dlaczego zamieniłam kolejność. Znowu rysujemy oś optyczną. Zaznaczam S. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Będziemy mieć wprawę w rysowaniu zwierciadeł.
W końcu damą, Olga.
OK. Umieszczam nasz przedmiot w odległości mniejszej niż ogniskowa.
A co nie? Kuzynko, kuzynko, jesteś tam?
Pierwszy do zwierciadła,
Całe włosy, ratuj kto może. Niech pani Olga też
przez ognisko,
całe włosy czy nie?
strzałeczka i drugi
Ale ja ci utnę tylko trochę.
do zwierciadła. Znowu patrzę, dwie krateczki, czyli tu są dwie, robię kropkę i tu też rysuję. No i teraz uwaga, te promienie, one tutaj nam się odsuwają od siebie, czyli nam się nie przetną. No to muszę przedłużyć sobie promienie odbite. Przykładam linijkę, przedłużam. To samo robię dla czerwonego. Jeszcze mi się nie przecięły, więc tu muszę trochę jeszcze przedłużyć. O, ale już teraz mi się tutaj przecięły. Zaznaczam sobie tu kropę. Przedłużam sobie, bo brakło mi tutaj osi optycznej. Przedłużam sobie oś optyczną i rysuję strzałkę.
Olga, to jest sztuczne. Sztuczna
No i teraz co powiemy o naszym obrazie? Ewidentnie widać, że jest on powiększony.
Sztuczne do oczu mam.
Jest prosty. Dlaczego prosty? No bo nie jest odwrócony, tak jak było to w tym przykładzie wyżej. Tutaj był odwrócony, bo był do góry nogami w porównaniu do początku. Natomiast tu jest tak samo ułożona strzałka, czyli jest to obraz prosty. Jest to obraz pozorny.
Pani idealnie.
Tym razem nie przecinają się nam tutaj te promienie odbite, tylko ich przedłużenia, czyli obraz właśnie dlatego jest pozorny.